Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Grzegorz Sadowski, drugi dzień Kongresu Impact w Krakowie, a dziś moim i Państwa gościem jest Piotr Widacki, dyrektor zarządzający banku BNP Paribas. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
No i przychodzi z najnowszą publikacją, Przewodnik dla startupów, jak powinny współpracować z bankami. Skąd pomysł na taki przewodnik?
Jasne. My współpracę ze startupami rozpoczęliśmy już mniej więcej 2 lata temu. My pod takim hasłem Don't push elephant on your own, czyli my uważamy, że duże korporacje, duże firmy,
Tak. To jest ten słoń.
tak, w tym banki, to są takie słonie. To są mniej zwinne, są dosyć ciężkie, powolne, wolno reagują na zmiany. I uważamy, że startupy mogą im w tym pomóc. Mogą pomóc im w transformacji, mogą przyspieszyć pewne rzeczy, mogą dostarczyć technologii, których duże firmy same nie są w stanie wytworzyć i mogą też nauczyć ich nowego modelu współpracy.
Zwłaszcza na rynku bankowym, finansowym, gdzie te zmiany technologiczne są tak szybkie i nowe procesy są tworzone tak szybko, że rzeczywiście fintechy stają się konkurencją taką dużą dla banków, więc stąd pomysł na współpracę ze startupami.
Tak, rzeczywiście jakiś czas temu mówiło się, że fintechy są konkurencją, czy startupy będą konkurencją dla banków, ale faktycznie jest trochę inaczej. I banki, i fintechy jakby znalazły tę nić porozumienia, zaczęły współpracować i jedne, i drugie widzą jakieś korzyści z tej współpracy i my rzeczywiście od 2 lat wierzymy w współpracę z fintechami. Przez ten czas przeszukaliśmy jakby na rynku polskim, ale też zagranicznym, spotkaliśmy się z ponad 600 startupami, więc ogromna liczba. I co ciekawe, tak, i analizowaliśmy pomysły, przedstawialiśmy je szerzej w banku i wdrożyliśmy 15 rozwiązań.
Spotkaliście się i rozmawialiście z nimi i analizowaliście ich pomysły. I ile z tych 600 wdrożyliście?
15 rozwiązań jest już wdrożonych i one służą naszym klientom, są widoczne dla naszych klientów, albo gdzieś wewnątrz usprawniają procesy, powodują, że bank działa bardziej efektywnie. I właśnie ta publikacja jest jakimś podsumowaniem tych 2 lat naszych doświadczeń we współpracy.
No dobrze, to zacznijmy od początku. Przychodzi startup do banku i co się dzieje?
Może powiem właśnie, jak wygląda u nas proces.
Tak.
Bo zaczęliśmy od tego rzeczywiście, że przychodziły startupy do banku, my szukaliśmy tak bardzo szeroko ciekawych, innowacyjnych rzeczy, które mogą coś zmienić, ale to nie do końca działało.
Postanowiliście usystematyzować całość.
I my usystematyzować, ubrać to w jakieś ramy i trochę zmienić, odwrócić to podejście. Czyli my zaczęliśmy, mój zespół zaczął, a mój zespół odpowiada za transformację cyfrową w banku, zaczęliśmy szukać w banku, jakie są problemy, gdzie mamy jakieś wyzwania, gdzie powinniśmy stworzyć, zbudować coś nowego, ale nie mamy kompetencji, albo nie jest to obecnie naszym priorytetem.
Czyli szukaliście słabych punktów
Szukaliśmy słabych punktów, rzeczy, które można poprawić wewnątrz banku, od tego wyszliśmy. Następnie ogłaszaliśmy na rynku, że szukamy technologii, szukamy rozwiązań, które pomogą nam właśnie w tym obszarze.
takich i takich rozwiązań.
I ogłaszaliśmy to jako Office Hours, czyli coś, co dotychczas robiły fundusze VC.
Czyli spotkania, cały dzień spotkań ze startupami.
Prezentowanie pomysłów, analizowanie ich modelu biznesowego, produktu.
Tak, tak, z tym, że nie były to takie spotkania, gdzie startupy mówiły o swojej firmie, o tym, kto ją założył, kiedy powstały i tak dalej, i tak dalej, tylko one były świetnie przygotowane do tej rozmowy, bo myśmy wykonali szereg, szereg prac, zanim doszło już do samego spotkania. Startupy wiedziały, czego my szukamy, wiedziały, jaki mamy problem i prezentowały tylko rozwiązanie tego problemu.
Tylko rozwiązania waszego problemu.
Tak, tak. Więc było to bardzo konkretne i bardzo efektywne. I ze strony banku na to spotkanie zapraszaliśmy tego właściciela tego tematu, właściciela problemu, ale również w zależności od tematu, od potrzeb prawników, kogoś z bezpieczeństwa, kogoś z architektury IT, po to, żeby już na początku pierwszego dnia zweryfikować, czy rzeczywiście to jest rozwiązanie, którego szukamy, a nawet jeśli to jest rozwiązanie, którego szukamy, to czy ono wpisuje się w naszą architekturę, w naszą strategię IT, czy będziemy w stanie to włączyć do naszego systemu.
Czy da się to włączyć do waszego systemu? No dobrze, no i okazuje się, że pasuje, że jest ok. To co się potem dzieje?
Po takich office hours, gdzie tak jak wspomniałem, spotykamy się zwykle z 8 startupami, przechodzimy i takie spotkanie trwa od 45 minut do godziny, jest bardzo konkretne. Zwykle po takim dniu wybieramy 2 do 4 startupów, z którymi chcemy rozmawiać dalej. Gdzie widzimy, że widzimy potencjał, widzimy, że to się wpisuje, nie zapalają się jakieś czerwone światła i z nimi idziemy trochę dalej.
Potencjał.
Umawiamy się już na całodniowe warsztaty, gdzie rzeczywiście głębiej wgryzamy się już i w model biznesowy, i w architekturę, i w sprawdzenie tego, jak to będzie się sprawdzać, wpisywać w cały ekosystem naszego banku. Po takich warsztatach zwykle wybieramy jedno bądź dwa rozwiązania
Które potem?
i robimy pilotaż. Robimy pilotaż, podpisujemy umowę, robimy pilotaż, on jest płatny oczywiście, więc traktujemy startupa tak jak startup, tak jak vendora.
Czy wy inwestujecie w ten startup? Czy stajecie się jego współwłaścicielem? Czy tylko traktujecie go jako dostawcę usługi?
My nie inwestujemy w startupy, nie przejmujemy, nie obejmujemy udziałów. Traktujemy startupy tak jak vendorów, tak jak dostawców usług na zasadach komercyjnych.
Tak.
Ale co bardzo ciekawe, wspomniałem o 15 wdrożeniach. Przy wielu z tych wdrożeniach myśmy spotkali się ze startupem, spodobała nam się technologia, ale produkt czy rozwiązanie jakby nie do końca wpisywał się w to, czego szukamy. Więc w tym procesie warsztatów, w tym procesie pilotażu wspólnie ludzie z banku, ludzie ze startupu, siedząc w jednym miejscu, pracując jako jeden zespół, byliśmy w stanie stworzyć na bazie danej technologii nowe rozwiązanie.
Wypracowaliście.
Więc startup, kończąc, wychodząc z tej współpracy z nami, miał po pierwsze wdrożenie w banku, a po drugie gotowy produkt, który mógł dalej sprzedawać na rynku.
No i też się czegoś nauczył, tak?
Zdecydowanie.
Patrząc, no bo mamy tak, 600 startupów, 15 wdrożeń, tak? Jakie błędy popełniają startupy Takie najpopularniejsze i takie, które da się zdefiniować i poprawić. Co by Pan radził?
Gdybym miał powiedzieć takiej jednej rzeczy, to życzyłbym sobie, i to dla dobra obu stron, żeby startupy bardziej słuchały tego, jaka jest potrzeba po stronie biznesu, po stronie banku i próbowały sprzedać, próbowały pokazać rozwiązanie tego problemu, a nie mówić tylko o swoim rozwiązaniu, które może być świetne, może być przełomowe, ale nie wpisuje się w nasze potrzeby, w nasze priorytety.
Czyli muszą wejść trochę w wasze buty, że tak powiem, zrozumieć wasz problem dogłębnie i znaleźć jego rozwiązanie, tak?
Tak.
Bo wy tego oczekujecie, tak?
Tak, bo nam nie zależy na tym, żeby dodawać jakieś błyskotki czy świecidełka. Nam zależy na rozwiązaniach, które rzeczywiście będą służyć naszym klientom i które są potrzebne naszym klientom. My bardzo dużo czasu spędzamy na pracy z klientami, na badaniach, na testowaniu, na porównywaniu danych wersji. Inwestujemy w to naprawdę dużo czasu, dużo pieniędzy, coś, na co startupy nie są sobie w stanie pozwolić i decyzje o wdrożeniu opieramy również o tego typu dane, o tego typu badania.
Czyli zachęcamy startupy do tego, żeby zgłaszały się do banku BNP Paribas. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Piotr Widacki, dyrektor zarządzający. No i zachęcam do zapoznania się z tą publikacją. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.